Panie Edwardzie, panie Edwardzie. Mam wieści.
Co znowu?
Słuchaj, jakaś ludzka rodzina wzięła sobie tą Charlotte na córkę.
Co?
Wzięli ją sobie z ulicy. Panie Edwardzie.
Cierpliwość mi się właśnie skończyła.
I przy okazji znowu zdobyłem trochę krwi.
No to. Boże, co tak mało? Wow, wow, wow.
Idzie.
Rodzina ma przechlapane.
Aj, święty spokój w tym... Felix, co ty tutaj robisz?
Charlotte. Charlotte. Posłuchaj. Idzie tutaj Edward. Ma zamiar cię zabić.
Ej!
Cześć, mała.
No nie, Maja, co ty tu robisz? Mała, co ty tu robisz?
No cześć. Znowu się spotkamy.
Ej! Ej! Nie lubię mnie.
Co ty?
Będę przyjaciel.
Maja, co ty tu robisz?
Wiedziałem, że cię spotkam, więc przygotowałem dla ciebie coś specjalnego.
O, co to?
Taki dobry soczek.
Ja chciałam magiczny napój pana Wieśka.
Bardziej herbaty. Chcesz magiczny napój pana Wieśka?
O Boże, nie dawaj mu, a nie można mu dawać i tego
Tak.
Dobra.
dawać, Felix!
Uciekaj szybko, bo ci zabierze.
Felix!
Nie.
Dobrze.
Nie, czemu ty dajesz tej małej te napoje?
Słuchaj, Edward idzie tutaj. Ma zamiar zniszczyć tą rodzinę.
Co? Nie mów, że mu powiedziałeś.
A ja bym nie powiedział, jestem bardzo oddany pracownikiem.
No co ty zrobiłeś? Zdajesz sobie sprawę, co zrobiłeś?
Tak. I bardzo się z tego cieszę.
Cieszysz się za to, że ta rodzina ma przechlapane?
Dokładnie.
Ty jesteś jakiś szalony, Felix.
Skądże? Będziemy mieli dużo krwi.
Dużo krwi? Chyba zaraz ty będziesz miał dużo krwi.
Mam dużo krwi.
Cicho bądź, ja próbuję spać.
Tak, nie, nie płacz, nie płacz.
I co zrobiłaś?
A to chyba to ty zrobiłeś. Czemu ty straszysz tą małą? Czemu ty tu w ogóle przychodzisz?
Ja strasznie. Ty cały czas krzyczysz i nie dajesz jej spać.
Czemu ty...
O, pan Edward.
Edward?
No.
Ej, Felix, gdzie ty się wybierasz? Felix, gdzie ty się wybierasz? Felix, gdzie ty się wybierasz? Felix. Co on tutaj robi?
Powiedziałem ci.
Felix, co on tutaj robi?
Chodź, malutka.
Co ty tu robisz, Edward?
Dziecko. Chodź za mną, dziecko, bo tutaj muszę porozmawiać.
Jak porozmawiać? Co ty zrobiłeś, Felix?
Musisz to przygadać.
Dobrze wiesz, po co przyszły.
<laughs> Nie wiem.
Felix wszystko wyśpiewał.
Naprawdę,
Jak na zachrystii.
co takiego wyśpiewał? Nic nie mówił, prawda, Felix? Gdzie on jest?
Wszystko co do joty. Zagadłaś mnie.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz, Edward, znaczy tato. Tutaj nie możesz przychodzić. Tutaj, no ten, no...
I ja mogę wszystko.
Nie możesz.
Zrozum to.
Tato, idź stąd, zanim cię ktoś zobaczy. Co ty tutaj robisz, tato? Czemu ty tu przychodzisz? A jeśli ktoś teraz tu wejdzie i cię zobaczy, to już będzie tragedia. Jeśli wejdzie tata, to pomyśli, że jesteś tym wieśkiem, co daje mu dziecku nie napoje dla niej.
Mówisz?
Edward, idź szybko, zanim cię ktoś zobaczy. Edward, jak to co z tego?
I co z tego?
Chłopie, czy ty sobie zdajesz sprawę?
Co się dzieje?
Damian, daj mi Melisę.
Nie mam. Czekaj, czekaj. Mam jakąś.
Widzę, że jakiegoś nowego kolegę masz, dobra. Nie wiem, ale ty w ogóle ledwo to wlazłeś tu w ogóle, nie wiem, co ty tam stoisz.
Czy to już tu wie? Ale stary jakiś.
Tak, to jest kolega.
No jakiś stary, no. No jakiś stary, ze starymi się trochę umawia.
Dziwne.
Tam, Edward, idź szybko!
No.
Zanim pomyślą, że jesteś wampirem.
Ile on ma lat?
Nie wiem. 40 ponad.
Nie obchodzi.
Jak cię to nie obchodzi? Edward, naprawdę idź stąd szybko.
Weź podsłuchamy ich.
Edward, naprawdę idź stąd szybko, zanim jakiś człowiek cię zobaczy i powie, że jesteś wampirem, a nie człowiekiem.
No.
I jeszcze będzie na mnie.
Co?
No.
Co? Jakim wampirem?
Co?
Co ty gadasz?
No właśnie.
My tylko sobie ten żart opowiadamy.
Skąd go znasz i dlaczego jest wampirem?
Nie! Nie,
My na przykład wychodzisz z tej warty.
jaki wampir to jest mój dobry kolega z podstawówki, co właśnie wraca z balu przebierańców.
Tak, chyba nauczyciel, a nie kolega.
Tak, nauczyciel.
Czy ty w ogóle widzisz jaki... Czy to jest swój chłopak?
Jaki mój chłopak? Mamo, co ty gadasz?
No to się ewidentnie, no.
Co ty gadasz? Jaki mój chłopak? Że to jest jakiś bałwan? Bez obrazy.
Proszę pana, wie pan, że może mieć pan problemy z tego, że zadaje się pan z osobą nieletnią.
Wy już macie i tak wystarczająco dużo problemów. Przez nią.
No.
A w ogóle kim pan do niej?
I zapamiętaj, Charlotte, te słowa. Ja tu wrócę.
Czy ty masz jakąś mamę?
Ja ten, no,
Boże, Boże, czy ty...
Co się właśnie stało?
To było...
To był kolega z podstawówki.
Co? No.
Lenus.
Charlotte, co zamierzasz zrobić?
Ale jest mi domu? Co się dzieje?
Wojtek?
Ty, Wojtek? Wojtek?
Wojtek?
Jest.
Jestem tutaj, Gaboje. Co się dzieje?
Wojtek, posłuchaj, twoja siostra ma jakiegoś starszego kolegę, podobno z podstawówki, chyba się z nim umówi.
A ja jestem Święty Mikołaj.
Nie mogę tego przetrawić.
Jak chodząc
Przed chwilą wleciał łapkę.
Nie no, skądże, jaki znów kolega? To jest nauczyciel.
Ja chyba tego nie przetrawię.
To jest mój dawny nauczyciel z mojej dawnej szkoły, co już
Mama, ty co, znowu na podłodze leżysz? Cześć, poczekaj.
Spokojnie.
dawno nie istnieje ta szkoła i ten nauczyciel już nie.
Ta, ja
To był tylko
Słyszałam.
sobie, a ja bierze wróżkę za puszkę.
sen.
Nic się nie dzieje, spokojnie.
No, czy ona się zakochała w jakiejś staruchu?
Nie no, co? Ja się w nikim nie zakochałam!
Uuuu.
To jest jakiś stary dziad!
Siora ma chłopaka, siora ma chłopaka.
Pokoju, nigdy z niego nie wychodzisz.
Nie mam żadnego chłopaka, ty bałwanie jeden!
Dostajesz szlaban na cały tydzień.
Powiedział tak chyba.
Ale, a co to jest szlaban?
Już.
Może takie coś, że nie możesz w ogóle wychodzić z pokoju.
No.
O kurde.
Ale w sumie.
Wojtek, co się dzieje?
Sam badam tą sytuację, ale
No to dostałam.
Nawet drzwi ci nie będą otwierać, rozumiesz, że słyszę to.
jeszcze nie wiem.
No to dostałam szlaban.
Wojtek, od dzisiaj ty będziesz się zajmował swoją młodszą siostrą.
I tak to robię.
No to
Weź mi też
Tak sobie mówiłem.
ten, to trochę problemy mam i
daj.